Troszkę mi ścisnął policzki, natomiast dalej jest słodycz. Słodycz właśnie. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was na kanale Whisky Spirit. Nie tak dawno prowadziłem degustację Ben Nevisa 10-letniego. Oczywiście to był batch 1 w wydaniu 9000 butelek. Link macie tutaj na górze, więc możecie sobie zobaczyć. Natomiast dzisiaj na kanale pojawi się seria Ben Nevisa od niezależnego bottlera. Jest to seria whisky Zagrożone Zwierzęta, jest to jeleń. Butelki nie mam przy sobie, bo mam tylko i wyłącznie sampla, wziąłem go nad morze, natomiast jest to Ben Nevis 27-letni single cask, butelkowany z mocą 54,8%, beczka typu Hogshead, ilość butelek to jest 198. Whisky była destylowana w 1996, butelkowana była w 2024 roku. Przepraszam, że tak mrużę oczami, ale po prostu jest troszeczkę wiatru, piasek sypie mi się do oczu, więc też tak odwracam niechcący głowę, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Grunt, że mamy w kieliszku to, co chcemy, a mam nadzieję, że Wy posłuchacie na temat tej whisky kilka słów. The Taste of Whisky, bo to jest polski niezależny bottler, butelkuje naprawdę bardzo fajne, ciekawe rzeczy, kilka serii. Próbowałem już kilka wypustów, natomiast jest to pierwsza moja recenzja whisky od tego bottlera. Także pozdrawiam chłopaków z TTOW, trzymajcie się. Wasza recenzja, wasza whisky jest dzisiaj u mnie na vlogu, mamy review i zobaczymy, czy się wasza whisky obroniła. Dobra, <clears throat> powąchajmy, jak ta whisky smakuje. Przepraszam, powąchajmy, jak ta whisky pachnie. No tutaj mamy takie fajne, taki delikatny ocet jabłkowy na nosie. Mam nadzieję, że to jest połączone z tą bryzą morską, ale jak się okazuje, że bryza morska, degustacje nadmorskie pokazują, że whisky zupełnie inaczej jest odbierana niż w domowym zaciszu. Natomiast na pierwszy rzut nosa miałem właśnie ten ocet jabłkowy. Teraz mamy sporo jabłek, sporo gruszek, sporo nut takiej wanilii.
Jest jeszcze taka nuta roślinna, miodowa. Charakter Ben Nevisa jest taki troszeczkę przełamany. Nie czuć takiej lakierowości na pierwszy rzut. Być może jest to spowodowane wiatrem i tą bryzą morską. Natomiast aromat jest bardzo ciekawy. No tutaj jest naprawdę takich sporo rześkich, świeżych owoców. Lubię to. Oczekiwałem od whisky 27-letniej w beczkach po bourbonie nuty właśnie takiej wosku pszczelego, bo z reguły takie stare whisky z beczek po bourbonie mają efekt. Natomiast tutaj nie mam tego, ale może się doszukam. Natomiast jest przepiękna nuta aromatyczna świeżych, krojonych, kwaśnych jabłek. Też to bardzo lubię. Dobra, spróbujmy. Bardzo przyjemnie w smaku. Sporo czuć takiej świeżości, delikatności, lekkiego destylatu, podkreślonego z właśnie mocą alkoholu, natomiast nie czuć tutaj alkoholu. Dodatkowo mamy świeże gruszki, świeże jabłka, mamy sporo takich nut delikatnie roślinno-kwiatowych, miód kwiatowy. Na finiszu jest, pojawia się tam <laughs> to moje oczekiwania, delikatny właśnie w tle wosk pszczeli, ale finisz jest średnio długi, natomiast określony jest słodyczą świeżych owoców. To jest bardzo fajne, bo ta whisky jest rześka, jest świeża, nie jest ciężka jak po sherry. Natomiast tutaj mamy delikatny miód, delikatne owoce typu jabłka, gruszki, może jakiś taki, powiedzmy, może cytrusy delikatne. Jest taka nuta cytrusowa, jakieś dojrzałe właśnie pomarańcze, skórka z limonki, ale bardziej takie, jak jest przetarty palec po skórce, powąchamy, on ma taki dosyć charakterystyczny, ciekawy smak, zapach i to samo jest tutaj w kieliszku. Zobaczmy, jaki jest drugie niuchnięcie. No tutaj teraz mamy tak, jest taki budyń, jest może taki delikatny galaretka owocowa. Pojawiły się takie nuty delikatnie serowe, ale to są takie naprawdę tło. Oczywiście maślaność mi się teraz pojawiła i taki budyń waniliowy.
No i czuć takie delikatne, właśnie na dnie kieliszka, czuć właśnie taki ten kor właśnie destylarni Ben Nevis. Ten Ben Nevis ma taki charakterystyczny aromat właśnie lakierowości i acetonu. I on jest tutaj właśnie na dole kieliszka, jest ukryty, ale on jest przykryty dosyć dużą ilością świeżych tych owoców, świeżych jabłek, świeżych gruszek, przede wszystkim też takie pieczone, świeże ciasteczka maślane. Drugi łyczek daje nam taką delikatną nutę mineralności. Troszkę mi ścisnął policzki, natomiast dalej jest słodycz. Słodycz właśnie takich owoców. Teraz mi się pojawiają nuty takie maślane, drożdżówkowe. Może budyń waniliowy gdzieś tam się właśnie przebija, ale są to może taka drożdżówka właśnie z budyniem. I wszystko jest takim posypanym konfiturą, może nie konfiturą, tylko dżemem, jakimiś takimi smażonymi jabłkami i tak dalej. Takie coś na języku. Finisz jest średnio długi, idący właśnie w delikatną nutę takiego miodu, wosku pszczelego. No i później mamy ładnie schodzący finisz, który od słodyczy do takiej neutralności, słodkości przechodzi, ale jest naprawdę bardzo ciekawą whisky. Tutaj teraz bryza morska dosyć mocno mi owiała kieliszek i aromat mi się zmieszał właśnie z powietrzem, które tutaj jest nad brzegiem morza. Bardzo mi też zamknął tą whisky, więc może, a kieliszek jest mega zimny, jak teraz go dotykam, więc schładzanie tej whisky nie daje, na pewno nie dodaje jej dodatkowych walorów, więc wręcz przeciwnie, powinna być ona w takiej temperaturze bardziej pokojowej. Dobra. O, i właśnie, teraz delikatnie przytrzymałem kieliszek, ogrzałem dłonią. Pojawiły się tutaj znowu te jabłka, pojawiły się właśnie takie gotowane, taki kompocik z jabłek, z gruszek. Pojawił się też właśnie takie nuty budyniowe, ciasteczkowe, maślane. Gdzieś na dole pojawia się tam delikatny aceton, taka lakierowość, ale to są naprawdę niuanse na kieliszku, ale to trzeba dołem i tak mocno podciągnąć nosem. Dobra, ostatni łyczek, bo już pogoda mnie nie rozpieszcza. Za chwilę pewnie się zacznie jakaś delikatna burza, może jakieś opady deszczu, ale chciałbym tą degustację przeprowadzić do końca.
No i teraz ta whisky, jak się już schłodziła, to wyszły właśnie takie te nuty miodowe, delikatna nuta właśnie tego wosku pszczelego. Podkryta to jest wszystko takim delikatną nutą lukrecji, co ciekawe w trzecim dopiero łyku. I oczywiście jabłka, drożdżówka, delikatne nuty maślane. To wszystko się ze sobą przewija. No, bardzo ciekawa whisky. Jak na whisky z beczek po bourbonie, jak na Ben Nevisa. Takiej kombinacji jeszcze nie miałem okazji degustować. 27-letni Ben Nevis od ttow. Bardzo ciekawa whisky. Gratuluję, chłopaki. Tak trzymajcie. Więc czekam na pewno na kolejne wasze wypusty. A ta whisky naprawdę się dzisiaj obroniła. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia Slàinte mhath. Do zobaczenia na kolejnej degustacji nadmorskiej. Cześć.